Słuchacie Radia Koncao.
Move yourself. You always live your life, never thinking of the future. Prove yourself. You are the move you make. Take your chances, win or loser. See yourself. You are the steps you take. You and you, and that's the only way. Shake, shake yourself.
Słuchacie Radia Koncao.
You every move you make. So the story goes. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. Owner of a broken heart. Owner of a lonely heart. Say you don't wanna chance it. You've been hurt so before. Watching now, the eagle in the sky, how we dancing, one and only. You lose yourself, no, not for pity's sake. There's no real reason to be lonely. Be yourself, give your free will a chance. You've got to want to succeed. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. Owner of a broken heart. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. After my own decision, they confuse me so. My love said never question you in at all. In the end, you've gotta go. Look before you leave, and don't you hesitate at all.
Słuchacie Radia Koncao. Słuchacie Radia.
Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. Much better than owner of a broken heart. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. Much better than owner of a broken heart. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart.
A, już jesteśmy na antenie, ja sobie tak żartuję. Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie w Dobranocce, w sobotę 24 marca roku pamiętnego 24. Tak więc 24.03.24 dzisiaj, 0 stopni Celsjusza w tym momencie na Mazowszu Południowo-Zachodnim, drodzy Państwo. Mimo że w kapsule gorąco, za sprawą oczywiście energii elektrycznej, która poprzez rozgrzanie grzałki powoduje ciepło. Więc witam się z Wami ciepło, aczkolwiek wybaczcie mi może, drodzy Państwo, dzisiejszą sztywną atmosferę, bo jestem usztywniony. Ja wiem, że to jest niefajne tak opowiadać o życiu prywatnym, ale z powodu zapalenia mięśnia czwórgłowego grzbietu, no po prostu jestem totalnie usztywniony, ledwo żywy i nawet proszki przeciwbólowe nie działają, tak więc naprawdę nie jest akurat dobrze. No ale nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie powitać Lecha, Asię, Ludwinie, Macieja, Jole i proszę Państwa, i z nami dzisiaj nasz ulubiony, zwariowany, można by powiedzieć, Maciek Żak, który pochodzi dzisiaj urodzinki. Drogi Maćku, wybacz, że w tej sztywnej atmosferze, ale złożę Ci najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności. Niech Ci się darzy, chłopie. I po prostu naprawdę uwierz w siebie, że wszystko jest w zasięgu Twoich możliwości i otaczają Cię życzliwi ludzie. No i ciesz się naprawdę tym, co masz, a masz bardzo dużo. A jeśli chodzi o materializm, to jeśli tylko go zapragniesz, no to na pewno Ci się pojawi on. Tak więc Maciek, raz jeszcze wszystkiego dobrego w dniu Twoich urodzin.
No właśnie, tutaj, że dobry masaż, no ja powiem wam, już miałem akupunkturę, która mi pomogła dosłownie na trochę. Później cierpiałem, później poszedłem w końcu jak głuptas do apteki, bo reklamy mówią, że se kup i tego to ci przejdzie. No to se kupiłem i mi nie przeszło, a dzisiaj to już dzień krytyczny, tak więc no cóż. Ale nie będziemy po prostu tutaj się nade mną rozczulali. Wystarczy, że element drobny rozczulenia się pojawił, ale no cóż, trzeba się za to zabrać. No jednak prokrastynacja względem zdrowia to się po prostu chyba nie sprawdza, proszę państwa. No to ja się cieszę, bo widzę tu grad komentarzy pozytywnych pod adresem naszego dzisiejszego jubiego lata. No ciekaw jestem, Maciek, mam nadzieję, że tam jeszcze pion trzymasz po prostu, bo podobno tam sąsiedzi się skarżą, że za głośno, konfeti się sypie, że podobno tam rapu słuchacie z łódzkich podwórek. No ale no raz się ma urodziny, ja wiem, co to znaczy. Bardzo to sympatyczny, historyczny ten. O, widzę, że tutaj jednak, no ja słuchajcie, próbuję podbić. Dobra, ale już zostawmy, no muszę się z tym uporać, bo żartów nie ma, żyć się z tym nie da. No naprawdę spać się z tym nie da i to jest jedna wielka masakra, bo od miesiąca śpię po prostu po 3 godziny dziennie z powodu bólu i w ogóle. No ale dzisiaj to już w ogóle. No ale w ogóle czuję bóle. Jedni czują bóle, drudzy czują, nie wiem co czują. Samych radosnych dni i wielu okazji do spełnienia marzeń, Maciej. Takie życzenia od Joli. No właśnie, dzisiaj to mógłbym taki w sumie, kurczę, zrobić, no właśnie, koncert życzeń, słuchajcie. Od zawsze mnie to tak kręciło. Pamiętam w dawnych czasach w PRL-u, no ten koncert życzeń, no to wiadomo, siedzieli oni we dwoje. On miał nogę na nodze, ale ja nie mogę mieć nogi na nodze, bo bardziej jeszcze mnie boli po prostu. Ona siedziała z nogą tej babki, co prowadzi Ekspres Reporterów, czyli pani Noga. No i dla miłego Maćka Żaka od całej rodziny Koncao Słuchantów mamy dla ciebie utwór zatytułowany, no właśnie, niech on będzie niespodzianką, drogi Maćku. Get up, stand up, stand up for your right. No właśnie, to była piosenka z playbacku. Tak czy inaczej, witam Wiesławę na naszym czacie YouTube'owym. No to bardzo nam Ładnie po prostu, że jesteś z nami. Maciej, czyli co, impreza już na spokojnie, a po prostu po robocie, no niestety. Ja wiem, jak to jest. Czasami są imprezy huczne, proszę Państwa, czasami są imprezy średnio huczne, no i cóż, no ja w tym roku właśnie nie miałem w ogóle imprezy urodzinowej, no i wcale absolutnie, przyznam się, absolutnie jakoś tam nie narzekam, ale to jest chyba kwestia czasu jakiegoś czegoś, no po prostu, żeby tam ten, no ale to zaraz, zaraz, bo ja tak właśnie ten koncert życzeń, no ale to jeszcze za moment, w takim razie będziemy życzyli. Po prostu. Natomiast właśnie, jeśli chodzi o imprezy, no to tutaj dowiedziałem się od naszego tutaj kolegi redakcyjnego oficjalnie, naszego redaktora i ambasadora, czyli Gorzkiego Binksa, czyli Warmia i Mazury, że no już na dwóch plakatach pojawiło się logo Radio Koncao na Warmii i Mazurach i od tej pory będziemy po prostu promowali się wzajemnie. Tak więc nisza wypełnia niszę i tego się trzymajmy. Tak więc Maciej, to ja już zlikwiduję ten torcik, żeby nikogo absolutnie tutaj nie korciło, żeby no właśnie o tej porze to tak już nie za zdrowo wcinać takie, że tak powiem wam, historie, moi drodzy. Dajcie znak, sygnał, jak tam raport pogodowy, bo jedynie co wiemy to, że ulecha konsekwentnie 6 stopni na plusie, aczkolwiek ostatnio jak się słyszeliśmy, to było tam dwucyfrowo. No dzisiaj pełnia bardzo ładna, albo około pełnia, no lampa świeci, powiem wam, pełną gębą, chmurek nie ma, a to oznacza jedno, zimno, zimno, no ale to podobno chyba jedno z przedostatnich zimn już tej wiosny, no trzeba by powiedzieć, niestety. Udało mi się zrobić, powiem wam, miałem takie szyby jakieś stare, w ogóle oldschoolowe, bo żal wyrzucać, bo to stara szkoła, czyli się nie wyrzuca, tylko się trzyma. No i z resztek boazerii okazało się, że ona ma wcięcie takie. Zrobiłem ramę, proszę Państwa, i z tego zrobiłem przykrycie do konspektu, czyli inspektu. No i będę zaglądał, czy coś tam wyrośnie, proszę Państwa. O, torta zastąpiłem pączkiem. O, no ja bym chyba wolał, powiem wam. No też w ogóle taki trochę znak czasów, że kurczę, w tym roku ani nie świętowałem, zjadłem najgorszego pączka w życiu w tłusty czwartek. Urodziny to tak właściwie tego, ale że się pochwalę w ten Piątek, czyli Big Friday, no zespół Groove Baza wystąpi. No i postanowiłem zaprosić mnóstwo, znaczy mnóstwo, no kolegów, no po prostu znajomych artystów, muzyków, capoeirę, żeby właśnie te dwie piąteczki przyświętować sobie w piąteczek i to wielki, czyli de facto trzy piątki w najbliższy piątek będą się działy. No jak mi się uda, no to oczywiście będę się chwalił obrazem transmitowanym na żywo, a jak mi się nie uda, no to wybaczcie, no jak to się mówi, raz się żyje. W ogóle dziwnie, że te święta to są już za chwilę. Właściwie o tej porze za tydzień to my już będziemy siedzieli, zamieniając się w konsekwentne jajko. Maciej, u ciebie, właśnie gdzie ty tam jesteś, zapomniałem nazwy, ale też piąteczka, czyli o około stopień niżej niż u Lecha. Gdańsk, czyli lampa jest, we Wrocławiu siódemek. Po prostu wow, i chmuring. A no dlatego tak ciepło w takim razie jest, no bo jak są chmury, no to wiadomo, po prostu mamy ciepło, no to ciepło nie wylatuje, bo chmurki je trzymają. Tak więc no coś za coś. Chce się mieć widoczki, to trzeba mieć zimno. Chce się nie mieć widoczków, no to się nie ma widoczków, ale ma się no stosunkowo ciepło. No już wolałbym to 7. No ale oni też mówią, proszę Państwa, że za ten tydzień ma być 20 w ciągu dnia. Tak więc absolutnie mi to jak najbardziej odpowiada. Jeśli chodzi o raport przyrodniczy, to taka jest mniej więcej już pokrzywa. No już taka normalnie pokrzywowa. Zdecydowanie. O, Boizenburg, dokładnie, po prostu. Zapomniałem, Maciek, bo ja mam oczywiście tutaj tą magnesik, który od ciebie dostałem, od was właściwie, ale w związku z tym, że ograniczony zakres podnoszenia i uruchamiania szyi, to i że się nie dowidzi i po prostu się nie da rady z powodu zapalenia mięśnia czwórgłowego grzbietu. Coś okropnego, jak to się okazuje, że takie zapalenia są po prostu. No ale cóż, w ogóle dlaczego się mówi zapalenie? Jakie jest przeciwieństwo zapalenia? No proszę Państwa, nie wiem, ugaszenie mięśnia czwórgłowego? No ja nie wiem. Tak czy inaczej, proszę Państwa, nie chcę być nieuprzejmy, zaczynamy ostatni tydzień marca. Czas zapierpapieruje, a co za tym idzie, będziemy sobie robili psikusy różnego rodzaju. Po prostu już w najbliższego 1 kwietnia, 26, moi drodzy, za 2 dni przypadają urodziny Wojciecha Młynarskiego, więc może mi się z tej okazji tradycyjnie uda połączyć z Jankiem Młynarskim, bo już zwiastuję to, czego możemy spodziewać się w najbliższym tygodniu. No jutro Piwnicznik Artystyczny, jubileuszowy, okrągły odcinek 160. Tym razem Kasia, nasza redaktorka SW znakomita, opowie nam baśń z Etiopii, proszę Państwa.
O tarczy, proszę Państwa, a jak ja słyszę tarcza, to widzę nerka, no bo nerka jest tarczą organizmu, jak oni mówią właśnie, ale właśnie nie wiem, czy w Etiopii. Natomiast jeśli chodzi o Etiopię, to o tyle ciekawostka, że ostatnio widziałem Annę Dymną, którą mnie sam bardzo sobie cenię, no bardziej jako postać niż aktorkę w gruncie rzeczy, ale bardzo ją cenię i tak uważam, że ona to taka anielskawa jest po prostu. I na swej szyi Łuna miała krzyż, proszę Państwa, etiopski, a właściwie koptyjski, czyli coś, co noszą rastamani, proszę Państwa, czyli ci właśnie ortodoksyjni rastamani z Jamajki, no bo jak wiemy, no rastafarianizm wziął się z Etiopii nietypowo, bo tam właśnie Haile Selassie, czyli nasz ulubiony cesarz, o którym Kapuściński pisał, no po prostu został uznany za wcielenie najwyższego po prostu. No tak czy inaczej, taki charakterystyczny z wieloma takimi kołowatymi historiami ten krzyż koptyjski jest, no i tutaj właśnie ta Etiopia i Anna Dymna. No i właśnie tak się zapętliłem. A propos właśnie tej baśni z Etiopii, może jutro o 21 w ogóle coś nam się więcej wyjaśni. W Wielką Środę być może uda mi się tu do studia ściągnąć prawdziwego chuligana, proszę Państwa, i bandziora na dodatek po prostu. I to mówię w 100%. Pracujemy nad tym, toczą się negocjacje, a jeżeli mi się nie uda go ściągnąć, no to mam nadzieję, że uda mi się jednak do tej Ameryki polecieć. Tak więc dwie ciekawe opcje w dobrej godzinie, mam nadzieję, tutaj będą się pojawiły. Na Wielki Czwarteczek, proszę Państwa, no to Melancholia, to ja tu chciałem właśnie młodzież zaprosić, ale młodzież rapowa wyjechała do Rzymu. No takie to są czasy, że w dzisiejszych czasach można sobie bez problemu kupić bilet za 100 zeta i do Rzymu se polecieć samolotem w obie strony. Takie to jest życie, takie to jest życie. Maciej, nie narzekaj na słaby magnes, magnes jest on tu. Komisyjnie, gdybym normalnie miał teleskopową rękę, to już bym go ściągnął, pochwalił się, bo tu w końcu, kurczę, obiecuję, niebawem zainstaluję drugą kamerę, tak żebyście zobaczyli trochę więcej, bo na razie widzicie tylko w jedną stronę, a jak ja bym wam uchylił tutaj, ile tu się dzieje, lodówka, proszę Państwa, kanapa wyniesiona z Resetu Obywatelskiego, no masażer, skuter wodny stoi, no a tu, o Jezu, no nie można się obracać przez ten niedobry mięsień czwórgłowy. W ogóle kto wymyślił takie mięśnie i po co one są? No ale cóż, nie będziemy po prostu narzekali. Tak więc no zanosi nam się po prostu ten ostatni tydzień marca. Mam nadzieję, że medialnie, no i mam nadzieję również, że już w kwietniu oficjalnie naprawdę zaczniemy trochę mocniej trąbić o Koncao Fest, bo żarty żartami, ale się powoli ściemnia i naprawdę trzeba będzie już, no ja przynajmniej będę na pewno część swojego wolnego czasu już absolutnie musiał przeznaczyć na kwestie organizacyjne, żeby było tak, jak należy. No właśnie, ten tydzień również obfituje pewnie u was na rejonach tutaj w potyczki. Ja już się w ogóle wyłączyłem z wyborów samorządowych, naprawdę po prostu nawet odechciało mi się czytać życiorysy i plany po prostu tych. Natomiast zauważyłem pewne zjawisko, że tak jak jeszcze 4 lata temu, czy tam, no tak, kiedy były ostatnie wybory, no właściwie nie było chętnych, a teraz po prostu no jest, nie wiem jak u was, ale u mnie na wsi, jak zawsze była po prostu pustynia, to nagle zrobiło się no szaleństwo w ogóle. I tak się zastanawiam, skąd to wynika. Czy jest to jakieś tam nawiązanie do poprzednich wyborów, to znaczy do wyborów parlamentarnych, kiedy mieliśmy znakomitą frekwencję, czy po prostu, no nie wiem, no ci ludzie jakoś tam chcą iść do polityki, bo może napatrzyli się na poprzedników, że może mimo wszystko tam nie do końca się coś tam zmieni, może tam jakaś rada nadzorcza wpadnę, no w końcu byłem wójtem Pcimia, później zostałem prezesem Orlenu, no to może u mnie też tak jakoś będzie, no nie wiem właśnie skąd to jest, bo tak jak mówię, no wszyscy się deklarują jako działacze, społecznicy, natomiast no to co czytam, no to po prostu science fiction i jakby wklejone to coś sprzed 20 lat. Dlatego tak jestem ciekaw, czy tylko u mnie jest takie zagęszczenie po prostu, <clears throat> moi drodzy, czy u was też zauważyliście takie zjawisko, że nagle no, narobiło nam się komitetów wyborczych, kandydatów i tak dalej. Jolanda podpowiada, że Da Vinci, ja ostatnio w ogóle oglądałem film o Da Vinci, że on podobno musieli go kosmici porwać i że on dostał taką wiedzę oczywiście od kosmitian, no ale to wiadomo i tak dalej. Myślę, że raczej był zajawkowiczem, jak to byśmy dzisiaj powiedzieli, pasjonatem. No właśnie, te muskulatury, no człowiek, kurczę, jak zacznie myśleć w ogóle, to aż mnie wszystko w ogóle boli, przyznam się, bo tak jak się jest człowiekiem, to się na zasadzie mówi, ręka mnie boli, szyja mnie boli, ale no kurczę, jak później zacząłem sobie tutaj weryfikować, badać w ogóle, o Jezus, jak to działa, wszystko to rzeczywiście boli bardziej. I tak ja się zastanawiam po prostu, czy to lepiej mieć tę wiedzę, czy ją nie mieć. Natomiast no okropny, jeżeli nie ćwiczyliście, znaczy w cudzysłowie nie Nie dotknął was ten ból, to jest chyba gorszy niż tak zwana rwa kulszowa, jak dla mnie ten akurat ból tego mięśnia. No najgorszy, bo on promieniuje i na szyję, i na trochę kręgosłup i znowu już mnie promieniuje od tego może zimna cholernego. No nie wiem, proszę Państwa, ofiara losu, redaktor Konca tutaj do Was mówi, więc wybaczcie mi mój ofiaryzm, po prostu i losizm, no ale już chyba taka moja uroda niestety jest, tak więc jutro się zacznie poszukiwanie rehabilitanta, fizjoterapeuty, przeglądanie cudownych subliminali oraz coachów internetowych, którzy uleczą mnie w 7 minut, proszę Państwa, w ogóle. Tak więc, no cóż, moi drodzy, tak więc ja lecę cierpieć w samotności. Wam bardzo serdecznie, tradycyjnie dziękuję i do zobaczenia jutro, usłyszenia o 21:00. No, w tej Etiopii, no po prostu zobaczymy, co to tam za basio tej tarczy z Etiopii. No i tyle, no. Jutro też ma być zimno w nocy, jeszcze tylko wam powiem, ale od razu się posiłkuję, bo oni mi mówią, to od razu, żebyśmy się już nastawili, moi mili, psycholenkowo. I już we wtoreczek, w ciągu dnia dwunastaczek, w środę, proszę Państwa, osiemnastaczek, <laughs> ha, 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 ha. No a w sobotułę dwudziestaczek, jedynaczek. No i takie temperatury to w Brazylii zimą w nocy są właśnie. No ale cieszmy się tym, ja już nie mogę, normalnie będę sobie odrywał jak w takim tym, co w wojsku oni mają do mierzenia obwodu bicepsa, czyli centymetrze te dni tak obcinał i jak będzie te 21, to normalnie chyba w t-shircie wyjdę i cóż. Ręce leczo, o, dziękuję bardzo za leczo, oj, przyznam się, takie leczo to dzisiaj by się przydało, po prostu z jakimiś elementami, no bo rzeczywiście fizjoterapeutyzm, czyli pewnie uciskanie, rozciąganie, jakieś inne historie, bo ja już trochę przyznam się, ja już nie wiem. No ale dobra, nie marudzimy, proszę Państwa, bo jak wiemy, się odchodzi, się odchodzi, proszę Państwa, a ja się z Wami raz jeszcze żegnam, raz jeszcze Maciej winszuję Twoich urodzin. I co mogę powiedzieć? Do zobaczenia na pewno na następnych urodzinach za rok, no ale do tego czasu jeszcze nie jedne urodziny, nie jedne imieniny, nie jedne toasty, no i mam nadzieję, że w końcu naprawdę będzie spokojniej, ciepło, bezpieczniej. I z dobrych wiadomości hydrolodzy ogłosili, że praktycznie zniknęło zjawisko suszy hydrologicznej w Polsce.
po tej zimie. I to jest akurat dobra wiadomość i powiem wam, że coś może być na rzeczy, bo mój stawik, który no, przelewał się tuż po roztopach, później dosyć dynamicznie opadł, ale jakby opadł no tak z 1,5 metra i zatrzymał się na jakimś takim określonym poziomie, tak więc wygląda na to, że już tak, że one prawdę mówią, no i to dobra wiadomość na pewno będzie dla rolników, którzy będą walili pestycydy, będą suszyli pestycydami po prostu. Ale teraz tak źle to zabrzmiało, tak jakoś groźnie. Tak więc odchodzi o pestycydy. Natomiast cieszymy się, że susza hydrologiczna przynajmniej w tym roku nam raczej już nie zagraża, tak na 99% oni tak mówią. No i to jest dobra wiadomość. Zła wiadomość, są już ślimaki, więc ja się rozglądam za bieguskami, żeby one tu biegały, ale wychodzi na to, że jeden z moich psów ma gen niestety łapiący bieguski, kaczki, kury. No zobaczymy, będziemy pracować nad tym. Tak więc, moi drodzy, ślimaki się zaczęły. Biedronek to ja widziałem już dzisiaj z 8 i wczoraj żółte motylki, nawet widziałem już taki klasycznie kolorowy motylek. Ptasie radio napiernicza, żaby widziałem wczoraj we wsi obok. Tak więc się dzieje. No i już. Więc wszystkiego dobrego, szanowni państwo. To było wasze cierpiące na mięsień czwórbrzeżowny grzbietu redaktor Koncao, który robi dobrą minę do mięśnia grzbietu. Dobranoc się z państwem. Nie mogę się za bardzo ukłaniać, po prostu. No i co to będzie za jazz? Teraz ja się pytam. Aha.
Słuchacie Radia Ko.
Kalkulator milczał, w kółko same zera dyskretnie wyliczał. Nim diabeł mi cię dał, miałam senne sny, taką chęć istnienia bez nadziei. Dwa anioły stały, podatek naliczały, marzeń litr dolały w moje CV. Dwa anioły stały, podatek naliczały, marzeń litr dolały w
Słuchacie Radia Koncao.
Diabeł dał ci mnie, całoroczna zmiana. Biznesplan się potknął, koniec odławiania. Gdy diabeł dał ci mnie z jabłkiem w parze, instynkt płeć zamienił, zazielenił sen. Dwa anioły stały, zamieniały i skreślały, w aktach koloru zasiały łan. Dwa anioły siadły z miną dyrektora, w kadrach zamieniły łowcę w plantatora. Dwa anioły stały, zamieniały i skreślały, w aktach koloru zasiały łan. Dwa anioły siadły z miną dyrektora, w kadrach zamieniły łowcę w plantatora.